Siemaneczko, Brawl Starsowe świry! Dzisiejsze figurki będą z nowej serii, z żółtych opakowań. Co tutaj się będzie działo? Nie mam pojęcia, zaraz zobaczymy. A jeśli chcecie kolejny, to, to trzydzieści tysięcy łapek w górę, a jak wbijecie znowu pięćdziesiąt tysięcy łapek, to nagram kolejne figurki Brawl Stars z mamą. Mama weźmie urlop i, i nagra ten, ten film ze mną. Prawda, mamo? Tak, synku! Widzicie? A jeśli chcesz dołączyć do Brawl Starsowych świrów, to zostaw subskrypcję. Wtedy ja się cieszę, wy się cieszycie, wszyscy się cieszą. No, dzisiaj będzie troszeczkę więcej saszetek, bo aż trzynaście. I, i czy jest z nami? O, jesteś z nami. Dobrze, dobrze, że jesteś, możesz mi tutaj pomóc. Ale teraz idź sobie. Troszkę to przesunę i zaczynamy. Jak zwykle ja wymyślam swoje nazwy dla figurek, a wy piszecie w komentarzach prawdziwe nazwy. Najpierw zajmiemy się kartami. Jaka piękna hologramowa karta kaktusa, tą chyba sobie powieszę nad łóżkiem. O, doktora Frankensteina chyba już miałem. I tutaj jest pan z bardzo dziwnym paskiem, który wygląda troszkę dziwnie. Pamiętacie z tamtego odcinka? A pierwszą figurką drugiej serii jest... Oh my goodness! Pan naleśnik z rakietnicą! Zobaczcie, on jest tutaj na opakowaniu. Wygląda troszeczkę lepiej, tak delikatnie lepiej.
Czego chcesz, gościu? Wyglądam epicko, mam naleśnika na twarzy.
I różową rakietnicę oraz różową kurteczkę. Nie, no w sumie nic do ciebie nie mam, gościu.
To dobrze, bo inaczej strzeliłbym cię z mojej rakietnicy.
Się od mojego kumpla.
A ty kim jesteś? Aha, okej. Dobra, chodź, nauczę cię mówić jak człowiek.
Pan naleśnik z rakietnicą, coś czuję, że będzie moją ulubioną figurką tej serii. Aha, kolejne karty. A, tego już mam. Uu, tego, tego nie mam. Te, też ma ładny pasek. No, no i to jest normalny pasek, a nie tak jak tamten. I tutaj ziomeczek, za którego się przebrałem na poprzedniej miniaturce. A jaki, jaki figurek, jaka figurka będzie w środku? Czyżby, czyżby to była Penny? Oj, po tej ręce nie poznaję, żeby to była Penny. W sumie nawet nie pamiętam.
Android dwa tysiące piętnaście.
Nie, to nie jest Android dwa tysiące piętnaście. On mi wygląda na słodkiego minionka. Zobaczcie, tak wyglądały przecież minionki. I groźne androidy nie mają różowych pistoletów, tylko raczej takie metalowe, stalowe pistolety.
Zaraz zobaczymy, kto ma różowy pistolet.
Zostaw mnie, typie, ratunku! Się od mojego kumpla!
A ty kim jesteś? Aha.
Mam pewne podejrzenie, że w fabryce mieli tylko dwa kolory. Różowy i żółty.
Bo te figurki są prawie tylko żółto-różowe, no i jeszcze jest trochę białego. Wygląda jak Penny, ale jeśli to nie Penny, to przepraszam was bardzo. I uwaga, teraz trzecia figurka. No znowu różowa, no, no pewnie, że różowa, no, no a jaka miałaby być? Jaka pani z takim... Co ona ma tutaj? Co to jest? Czy to jest Game Boy? Bo, bo wygląda jak Game Boy. Z przodu wygląda trochę jak strażak sam przez ten kask, ale... A nie, to jest po prostu full cap i, i słuchawki, pewnie Beatsy by doktor Dre. Ale powiem wam, że wygląda naprawdę groźnie, ale hej, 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 zapomniałem o czymś. Tamtym figurkom się upiekło, ale tobie się nie upiecze. Zobaczmy, czy potrafisz stać. Lekko nagnę, tutaj nagnę. Bardzo mi przykro, ale wiesz, co cię czeka. Nie, proszę, nie! Dajcie znać, czy powinienem przetestować te figurki poprzednie na to, czy potrafią stać. Jeśli, jeśli zdecydujecie, to ja to zrobię na YouTube Story i na Insta Story. No bo wiecie, chyba nie może im się upiec. Eee, znowu gościu z podejrzanym paskiem. A jaka figurka tutaj się kryje? Wow! Wyglądasz jak ktoś, kogo nie pamiętam jak się nazywał. Nazwę cię Pan Maczuga, ponieważ masz z tyłu maczugę. Owszem, Pawle, mam z tyłu maczugę, ale nie nazywam się Pan Maczuga. A jak się niby nazywasz? Niech ci powiedzą widzowie, ja spadam. Nie wiem, czy zauważyliście, ale wszystkie figurki, jak tylko je odpakuję, to gdzieś idą sobie. Ja nie wiem, czy to jest jakaś impreza gdzieś w okolicznym klubie, czy, czy, czy o co chodzi? Ojej, ten kaktus, jak ja bym chciał trafić kaktusa, oj, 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 a la cucaracha, la cucaracha, ne, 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 ne. Oprócz kaktusa chciałbym trafić pana la cucarache, ale huh, różowe, nie? Różofeto, my goodness, co to jest? Android z plackiem budyniowym? Czy to jest jakaś Barbie pokojówka, model, który nie wyszedł i nigdy nie wyjdzie z linii produkcyjnej? O co tutaj chodzi? Błagam, pomóżcie mi!
Paweł, to ja, to ja twoja mama! Zrobiłam ci ciasto! Waniliowy krem!
Mamo, naprawdę? Nie! A masz, a masz tym ciastem, a masz! Nie, mamo, ratunku!
Zostawcie mojemu synkowi subskrypcję i lajkensa. Zróbcie to teraz, bo dostaniecie waniliowym ciastem w buzie.
Mamo, nie strasz moich widzów!
Synku, synku, czas na karmienie, synku!
A, mamo! Ratunku! Zostaw mnie, karmię syna! Nie, to nie jest moja mama. Okej, okej, już idę. No nie, słuchajcie, mamie i panu z maczugą się upiekło. Zapomniałem sprawdzić, czy potrafią stać, ale te dzisiejsze figurki mają farta. Powiem wam, te figurki podobają mi się bardziej niż pierwsza seria, ponieważ na razie nie trafiła mi się żadna powtórka. Jeszcze jakby miały trochę więcej kolorów, a nie tylko różowe. No zobaczcie, no znowu różowe, nie? Czy to jest znowu strażak sam? Tak, to on!
Ugasić ci pożar, Paweł? Nie, nic mi się nie pali, strażaku samie. Mo- możesz iść w spokoju do remizy, czekać na, na jakiś pożar. Nie mogę! Dlaczego? Bo jestem niecierpliwy! Zaraz przyjdzie pan w czerwonych włosach i cię uspokoi, tak, tak? O, już idzie, uważaj! Co ty mówisz? Czekaj, włączę translator. Zobacz, czy potrafi stać o własnych siłach! O, dziękuję za przypomnienie, czerwonowłosy. Musimy tylko sprawdzić, czy potrafisz stać. Nic się nie bój, ten zabieg jest bezbolesny. Oj, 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 oj. Sekunda, no, no damy ci trochę szansy, tak naprostujemy lekko. I... Brawo! Niewiarygodna, jaka ładna i prosta saszetka, a, a jaka cienka. Czy tutaj będzie samo chińskie powietrze i dwie karty, znaczy trzy karty. A co to za kurdupel tutaj mi wypadł? A kim, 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 kim ty, przepraszam, jesteś? Wyglądasz jak uśmiechnięty różowy marshmallow truskawkowy. Nie, ej, sekunda, nie, kruk to nie jest, Frankenstein też nie, to też nie. Czy ty przypadkiem nie jesteś panią kaktusową?
O tak, Paweł, zgadnąłeś! Jestem panią kaktusową i zaraz rzucę cię kaktusem! Żartowałam! <laughs> Haha, jakie zabawne żarty! Haha.
Te, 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 pani kaktusowa, zaraz zobaczymy, kto się będzie śmiać. Zobaczmy, czy potrafi pani stać. Wow! Za pierwszym razem, pani kaktusowo! Gratuluję, jest pani dzisiejszą najlepszą stojącą figurką
Brawl Stars!
Się wie! To wszystko przez to, że jestem kaktusem!
Aha, fajnie.
Dobra, muszę lecieć!
Pamiętajcie, jeśli chcecie trzeci film z Brawl Stars, to wbijcie trzydzieści tysięcy łapek w górę, a jeśli mam go nagrać z moją prawdziwą mamą, a nie tą...
Podrabianą mamą trzy tysiące, która zaraz nakarmi cię ciastkiem. Synku, synku.
Zostaw mnie! To wbijcie pięćdziesiąt tysięcy łap i wtedy mama weźmie urlop w pracy, aby nagrać ze mną figurki Fortnite. A co to za gościu ze zgrzebieniem w głowie? Chłopie, fryzjer cię skrzywdził, wiesz o tym?
Nikt mnie nie skrzywdził, gościu. To taki imidż, to taki swag. To jest grzebień od Suprema, gościu. Ty się chyba w ogóle nie znasz, gościu.
Te, gościu, bo zaraz przyjdzie czerwonowłosy i cię gościu nauczy, kto jest tutaj gościem.
Gościu, gościu, chcesz dostać z kostki Rubika? To znaczy z takiej kostki o tutaj kostki.
I nie, nie chcę dostać takiej kostki. Ale skoro masz kostki do gry, to nazwę cię gościu z kośćmi do gry.
Dosyć mało oryginalne. Mam nadzieję, że widzowie wymyślą mi lepszą nazwę. Widzowie, liczę na was. Ea, tylko rock'n'roll i ciuchy Suprema, elo.
Idę, idę, ale nie powiem ci gdzie, Paweł. No weź, gościu, powiedz mi gdzie!
Nie, nie powiem ci, bo nie znasz się na stylu.
No proszę, powiedz mi!
Nie, elo.
Jeśli żadna z figurek nie powie mi, gdzie one wszystkie poszły, to będę śledził ostatnią, więc zostańcie do końca, aby zobaczyć, o co tutaj... <gasps> Znowu ten pasek! Kto będzie kolejną figurką? Przepraszam bardzo, ale, ale co się tutaj stało?
Dobra, naprawiłem. Może nie jestem najlepszym chirurgiem plastycznym, ale wygląda prawie tak, jak wyglądała. A przynajmniej nie ma teraz ciasta z waniliowym kremem w ręku, więc nic mi nie grozi. Nie, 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 zostaw ją, pistolero, zostaw ją! Czerwony gościu, ona już teraz nie zagraża! Co? Czekaj, włączę translator, bo, bo nie rozumiem cię. To był tylko kamuflaż, tak naprawdę ona się zmieniła w kameleona i, i lepiej otwórz kolejną saszetkę, bo zgubiłem wątek. Idę. Co on gada? Moja mama nie zmieniła się w żadnego kameleona. A w ogóle to naprawdę, chyba musicie wymyślić mi jakiś challenge, bo zapominam cały czas, żeby te figurki zobaczyć, czy potrafią stać. Więc jeśli teraz te cztery figurki nie zostaną przetestowane na umiejętność stania, wymyślajcie mi w komentarzu challenge.
Ja, to znowu ja, Paweł. Będę cię prześladował. Już zawsze będziesz wyrzucał w grach tylko dwie jedynki na kostce. Przed chwilą odpakowałeś mojego brata bliźniaka, a teraz mnie, brata bliźniaka.
Aha, aha, fajnie, ale <laughs> haha, zobaczymy, czy potrafi stać, gościu.
Nie, błagam, nie testuj mnie! A, żartowałem. Tak naprawdę chciałem cię zbejtować. Oczywiście, że potrafię stać. I mój brat bliźniak również potrafi.
Mam tu trzy ostatnie figurki. Zaczynamy sobie od najbardziej płaskiej. W najbardziej płaskiej figurce mamy jak zwykle trzy karty. W ogóle w tej serii nie ma żadnej różnorodności w kartach, są same te same. W tamtej było jednak więcej kart, za to były gorsze figurki. I tutaj pani kaktusowa dwa zero, słuchajcie, pani kaktusowa dwa zero. Tak tylko dla pewności zobaczmy, żebym nie musiał robić challenge'u, czy potrafi stać. Potrafi, brawa dla pani kaktusowej. Ale lecimy dalej, lecimy teraz do saszetki numer dwa, troszkę mniej płaskiej. Chyba nawet możemy zostawić te karty w spokoju, bo...
Hello, Paweł, to znowu ja, pani kaktusowa. Zostawcie dla mnie lajeczka, bo jestem taka piękna pani kaktusowa. Przypomina na ból głowy.
Kaktus, ha! Wcale nie, na ból głowy nie je się kaktusa, nie słuchajcie pani kaktusowej, On, ona bredzi, ona totalnie, totalnie bredzi. Frankenstein, gościu, z dziwnym paskiem i jeszcze jest chyba Penny, ale mówię wam, nie jestem pewien, bo mam bardzo słabą pamięć do imion. Czasami nawet wstaję rano, słuchajcie, czasami wstaję rano i nie pamiętam, jak ja się nazywam. Dlatego nazwałem kanał Paweł Malinowski, a, aby zawsze pamiętać, jak mam na imię. Eee, zapaśnik mucza lucza. Dlaczego? Dlaczego? I kaktus, ale dzisiaj go nie trafiłem niestety, tylko panią kaktusową. A ostatnią, największą saszetką tego odcinka
Jest naleśnik z giwerą! Kryj się kto może! Gościu, nie mam czasu na przemoc, muszę lecieć, muszę lecieć.
Powiedz gdzie, proszę!
Nie, nie powiem ci, elo.
Słuchajcie, bądźcie teraz cicho, śledzimy gościa naleśnika z giwerą, zobaczmy, o co tutaj chodzi w ogóle. Bądźcie cicho, śledzimy go, zobaczymy, gdzie oni wszyscy idą.
Eee, czemu mnie śledzisz?
O nie, uciekajcie, kryj się kto może!
Co mówisz, czerwonowłosy? Czekaj, niech, niech odpalę tłumaczenie.
Mówię, że w następnym odcinku powiem wam, gdzie szli ci wszyscy Brawl Starsowi bohaterowie. I wbijajcie na Instagram, ponieważ Paweł niedługo nagra film, gdzie będziecie mogli zdecydować o, o niektórych rzeczach.
A czemu nie możesz powiedzieć teraz?
Bo...
Oj, chyba mi się zepsuł translator. Dobra, elo!